Testuje i komentuje Piotr Carolewski. Zapnijcie pasy, ruszamy!
Bonjour tout le monde, je vous présente Peugeot czterysta osiem w wersji G T. Moi drodzy, jakiś czas temu Francuzi postanowili robić samochody ciekawe. I tak właśnie powstają w, całej koncer-, w całym koncernie Stellantisa takie auta jak suwy, jak limuzyny, wciąż samochody miejskie, a także wszelkie maści crossovery i właśnie coś tego typu jak C pięć X, jak C cztery X, a także jak nowa czterysta osiem. Czyli samochód, który z jednej strony jest crossoverem, z drugiej strony jest limuzyną i jest jeszcze coupé, czyli crossovero, limuzyno, coupé. Wszystko w jednym, a to po to, abyście mieli praktyczność samochodu typu crossover, a także piękną linię, taką właśnie jak w coupé, no i pojemne wnętrze jak w samochodzie rodzinnym. Jak coś jest do wszystkiego, to często właśnie jest jakieś. I ten samochód z pewnością jest jakiś. Przyznajcie, ciężko koło niego przejść obojętnie. Ten przód, ten bok i ten tył się bardzo mocno wyróżniają. Zobaczymy w tym teście, czy Francuzi nie przekombinowali w tym modelu. Pod maską oczywiście silnik hybrydowy typu plug-in. Jest bardzo eko, ale jednak jest to G T i jest troszkę dynamicznie. Zapraszam.
Stylistyka.
Jak zawsze na początku zobaczmy stylistykę przedniej części nowego Peugeot czterysta osiem, ale zanim stylistyka, zobaczcie jeszcze, czy macie, moi drodzy, subskrypcjon, nie, bardziej to jednak le subskrypcje, a także dzwoneczki i łapki w górę na kanale Carolewski, ponieważ te wszystkie wskaźniki rozwijają ten kanał, a ja otrzymuję samochody, samochody coraz to bardziej rodzinne i ciekawe, bądź mniej na testy dla Was. Jeżeli chodzi o jego przednią część, na pewno jest bardzo charakterystyczna, podobnie jak to w innych modelach właśnie francuskiej marki. Na górze logo naszego modelu, czyli czterysta osiem, a z kolei pod tym napisem mamy kamerę od systemu trzysta sześćdziesiąt w naszej wersji G T, a także nowe logo marki Peugeot skrywające pod sobą przednie radary. Dosyć spory przedni grill dwuczęściowy, który jest także elementem właśnie charakterystycznym. No i przednie reflektory, które są chyba najbardziej elementem rozpoznawalnym właśnie nowych modeli Peugeot. Mamy kły do jazdy dziennej, które są w technologii LEDowej, podobnie jak kierunkowskazy również w tych kłach, a także główne reflektory. W wersjach bazowych są one LEDowe, a z kolei w tych wersjach bogatszych jest technologia adaptacyjnych świateł L E D, tak zwanych Matrix L E D, które Wam wycinają poszczególne pojazdy podczas jazdy w nocy. O tym będzie jeszcze, jeszcze więcej w trakcie tego testu. Idąc dalej, dosyć spory i agresywny dolny grill, dużo ostrych linii, a także po bokach dekory piano black, które wizualnie delikatnie udają wloty powietrza, ale są tylko elementem właśnie dekoracyjnym. Spójrzcie na jego przód. Moim zdaniem jest pięknie. A waszym zdaniem?
Sprawdź stronę doradca samochodowy kropka p l. Pomożemy Ci dobrać samochód do Twoich potrzeb od A do Z. Niezależnie czy nowy, używany, w finansowaniu czy za gotówkę. Zapraszamy!
Sprawdźmy pod maskę naszego rodzinnego lwa. Pod maską mamy dostępne silniki tylko i wyłącznie benzynowe bądź właśnie hybrydowe. Nie ma diesla, nad czym bardzo mocno ubolewam. Silnik bazowy jeden dwa PureTech, a także tak jak u nas silnik hybrydowy typu plug-in, występujący w dwóch mocach układu napędowego hybrydowego. Oj, nie ma siłowników, tylko jest jednak klasyczny francuski patyk. U nas najmocniejszy silnik właśnie hybrydowy, generujący łączną moc dwustu dwudziestu pięciu koni mechanicznych oraz trzystu sześćdziesięciu niutonometrów. To wszystko napędza nam przednie koła dzięki przekładni automatycznej ośmiobiegowej. Do pierwszej setki sprint zajmuje w okolicach siedmiu i ośmiu dziesiątych sekundy. Natomiast sam silnik benzynowy to dobrze znany silnik czterocylindrowy jeden sześć PureTech, generujący w tym przypadku moc stu osiemdziesięciu koni mechanicznych oraz dwustu pięćdziesięciu niutonometrów momentu obrotowego. A z kolei silnik elektryczny generuje nam sto dziesięć koni mechanicznych i trzysta dwadzieścia niutonometrów momentu obrotowego. Ech, jak to w hybrydach? Jest głównie ekologicznie, jak macie prąd. Jak go nie macie? Zobaczymy w trakcie testu. Klik. Co jest? Aha, żeby nie trzaskać, tak? O. Pozamykane. Prawdziwa magia dzieje się patrząc na jego sylwetkę. Sami zobaczcie, opadający dach, bardzo niski dach. Na wysokości poniżej półtorej metra, opadająca długa tylna szyba z ciekawym spoilerem, a także wiele ostrych krawędzi na drzwiach, na błotnikach, na, prze-, na, na przednim błotniku, przetłoczeń, no wiele ostrych linii. Samochód jest właśnie limuzyną coupé z opadającym dachem i poniekąd crossoverem. Crossoverem, bo ma dosyć spory prześwit, wynoszący sto osiemdziesiąt dziewięć milimetrów, czyli całkiem sporo, już prawie jak w crossoverach i w suwach. W naszej wersji macie opcjonalne felgi o średnicy dwudziestu cali. No, te felgi wyglądają na pewno bardzo charakterystycznie i jakoś mi się nie podobają, natomiast wolę w nim dziewiętnastki, są ładniejsze, mają jeszcze trochę więcej opony, co w szczególności ważne jest w mieście przy atakowaniu krawężników z tym prześwitem. Dwudziestki Kwestia gustu. Jak Wam się podobają? Podzielmy się opiniami. Natomiast jeżeli chodzi o dalej elementy, które go bardzo mocno ucrossoverowiają. Moi drodzy, dokładki na nadkolach, a także na dolnej części drzwi i progów to strukturalny plastik, a same drzwi przykrywają w całości progi, więc kiepską pogodę nie ubrudzimy swoich jakże modnych francuskich nogawek. Ciemne szyby w tylnej części oraz wszelkie dokładki wokół szyb, a także lusterka polakierowane są w wysoki połysk. Ja już zamilknę, a Wy sobie spójrzcie na jego sylwetkę. No i na koniec stylistyka tylnej części naszego czterysta osiem. Mamy ogromną tylną szybę, oczywiście bez wycieraczki. Ona tu jest niepotrzebna, by tylko nam zaburzała tą właśnie linię. A z kolei spoiler, no taki niczym w Lamborghini Urus, taki jakby dwa kły po bokach. Spoiler rekinek, no i klapa zwieńczona jest także lotką, taką trochę a la spoiler. Po prostu to ładnie wygląda. Wiele ostrych linii, nowe logo marki Peugeot, a także listwa Piano Black łącząca nam optycznie obie tylne lampy. A tylne lampy to także stylistyczny kawał dobrej roboty. Zależy jak się patrzymy, są one oczywiście takie trochę trójwymiarowe. W technologii L E D owej jest tutaj wszystko, czyli kierunkowskaz oraz pozycje i stopy. Idziemy dalej. Emblematy Hybrid czterysta osiem, ale z kolei kamera cofania o dziwo powędrowała nie pod krawędź rejestracji, a na tylny zderzak. Co ważne, ma zamontowany spryskiwacz i to jest w szczególności istotne na przykład jesienią bądź w kiepską pogodę. I teraz zobaczcie na połączenie stylistyki oraz praktyczności. W całości tylny zderzak wykonany jest z plastiku. U, dzwonią dzwony niczym w Notre Dame. Ho, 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 ho. Jest on polakierowany właśnie niczym, a to jest ważne w szczególności do miasta. Strukturalny plastik, który znosi wiele delikatnych uszkodzeń, a w razie W nie trzeba go lakierować, tylko po prostu sobie go wymieniamy. Z kolei po bokach zamontowane są światła wsteczne i przeciwmgielne. Coś, co mi się bardzo podoba, nie ma żadnych udawanych końcówek układu wydechowego. Schowany jest pod spodem i już. Sprawdźmy jeszcze bagażnik o pojemności czterysta siedemdziesiąt jeden litrów, czyli taki w miarę przeciętniak w tej klasie, ale jednak jest to wersja hybrydowa i tu właśnie zamontowana jest bateria. Pod podwójną podłogą znajdziemy miejsc-, miejscówkę na kabel, gaśnicę, a także na baterię. Natomiast sam bagażnik, co bardzo ważne, jest dobrze wykończony. Elegancko wykończony próg plastikiem, taką listwą ciekawą aluminiową, a także mięciutka podłoga oraz boki samego bagażnika. Macie możliwość położenia tylnej kanapy z poziomu bagażnika, a także po bokach haczyki na zakupy, gniazdko dwanaście woltów oraz lampkę L E D ową. Siateczki z prawej, z lewej strony do montażu moich kosmetyków, o czym będzie jeszcze więcej na moich socjalach, a także półeczka podwójna. Tu jest jedna, no i druga zamontowana jest na klapie. I ta półka generalnie jest ok, bo Wam fajnie przykrywa całą przestrzeń załadunkową. Natomiast dla większych walizek będzie już ciężko, trzeba ją zdemontować, a demontaż no nie jest w szczególności łatwy, więc kwestia oczywiście tego, co wozicie.
Wnętrze.
Nadszedł czas na fotel kierowcy. Miejsce w Peugeotach chyba jednak najważniejsze. Fotele w prezentowanej wersji G T są strasznie komfortowe, z minimalnym trzymaniem bocznym, ale o tym jeszcze będzie więcej w trakcie jazdy. Natomiast sam fotel ma regulację w tej wersji w kilku płaszczyznach elektryczną, włącznie akurat z manualną regulacją podparcia odcinków waszych podudzi. Bardzo wygodny fotel, mięciutki. Oczywiście jest także, <laughs> haha, jest także masaż, ale nie ma wentylacji, nad czym bardzo mocno ubolewam, w szczególności przy letniej temperaturze. Kierownica świetnie leży w dłoniach, podobnie jak to w innych modelach marki Peugeot. Sama pozycja za kierownicą jest w miarę specyficzna w tym samochodzie, bo sobie musimy tak wszystko wyregulować, aby dobrze widzieć zegary wirtualne trzy D i żeby Wam po prostu koło kierownicy nie przysłaniało widoku na zegary. Przy moim wzroście jest to możliwe, ale trzeba się chwilę pogimnastykować. Kierownica jest multifunkcyjna, dobrze wykończona taką tą ładną nicią charakterystyczną właśnie dla modeli G T, taką jakby seledynowo-zieloną, po prostu ładną nicią, pikowana po bokach. Multifunkcyjna, ma również łopatki od zmiany biegów, przekładni automatycznej. Zegary, tak zwane Peugeot iCockpit trzy D, które już znamy z innych modeli tej marki, po prostu są czytelne i ładne. Samo to trzy D możemy sobie po prostu wyłączyć bądź włączyć zgodnie z waszymi preferencjami. W samych zegarach macie kilka możliwości konfiguracji poszczególnych widoków, widok z nawigacji z mapą, informacje o spalaniu, wskazówka prędkościomierza, wskazówka od ekonomizera, informacje o samochodzie, czytelne i w miarę proste. Niestety dzięki tym zegarom nie ma możliwości już konfiguracji head-up display. Po prostu tak to przewiduje Peugeot, że po to zamontowali tak zegary, aby już nie dawać Wam head-up display. Szkoda, bo akurat jestem fanem wyświetlaczy właśnie na przedniej szybie. Stacja multimedialna, dokładnie taka sama jak w nowym Peugeot trzysta osiem. Działa bardzo fajnie, responsywnie, ekran ma świetną jakość i raczej się nie wiesza. Podczas tego testu zawiesiła się tylko dwa razy, a jeździłem tym samochodem osiem dni, więc uważam, że jest to dosyć dobry wynik jak na współczesne samochody. Co bardzo ważne pod kątem komunikacji, macie możliwość połączenia waszego smartfona dzięki Apple CarPlay przewodowo i bezprzewodowo, a także Android Auto. Z poziomu ekranu wszelkie ustawienia waszego samochodu, ustawienia klimatyzacji, dostęp do nawigacji, wiele ustawień pojazdu, świateł i tak dalej. No i z kolei pod ekranem jest bardzo fajny, konfigurowalny panel właśnie z poszczególnymi takimi waszymi, waszymi szybkim dostępem do poszczególnych funkcji auta, co mi się bardzo podoba. A poniżej macie kilka fizycznych przycisków od poszczególnych funkcji pojazdu, również coś, co mi się akurat bardzo podoba, że jest to pod ręką i nie trzeba tam nigdzie szukać i klikać. Jeszcze niżej w konsoli centralnej jest półka na smartfon z ładowarką indukcyjną, a sama konsola po bokach wykończona jest miękkim tworzywem, co mi się akurat podoba. Dwa cup holdery, Z roletką i kolejna półka na smartfon poniżej, gniazdo U S B, dwanaście woltów, wybierak od przekładni automatycznej, a także podłokietnik bez regulacji, otwierany, skrywający dosyć spory schowek. Wykończenie kabiny Peugeot czterysta osiem w wersji G T, podkreślam, bo to jest bardzo bogata wersja, naprawdę jest niemalże wzorowe. Miękkie wykończenie deski rozdzielczej z pięknym przeszyciem, bardzo ładna linia nawiewów, a także spory dekor, taki to jakby srebrny, idący przez deskę rozdzielczą, a także boczki drzwi, na boczkach drzwi również listwa ambientowa LEDowa. Z kolei boczki drzwi są dobrze wykończone. Na górze jest miękkie tworzywo, podobnie poniżej. W części podłokietnika macie znowu miękkie tworzywo, podobnie na uchwycie do zamykania drzwi z bardzo ładnym przeszyciem. Kieszonki na butelkę są miękko wykończone, ale tylko w podstawie, a boki to już twardy plastik, ale mówię, spasowany bardzo solidnie. Czarna podsufitka, panorama i oczywiście lampki LEDowe. Czas na tylną kanapę czterysta osiem. Tu widzimy jednak ten rodzinny rodowód tego samochodu. Sami zobaczcie na ilość miejsca przy moim wzroście metra osiemdziesięciu pięciu. Na stopy jest go na styk, ale przy najniższym ułożeniu fotela, podnosząc delikatnie wyżej fotel, macie już więcej miejsca na stopy. Na kolana miejsca jest, jak to mówią, w bród, czyli całkiem sporo. I coś, co bardzo ważne, w szczególności z mojego punktu widzenia, to twarde wykończenie, yy, tylny, tutaj tej tylnej części oparć przednich foteli, co Wam ułatwi utrzymanie czystości właśnie po zamontowanych wizofiksach w Waszych pociechach. No i nad głową jest jeszcze dwa palce, dosłownie dwa palce wolnej przestrzeni właśnie przy moim wzroście, czyli jest jeszcze ok dla osób wyższych, będzie już ciasnawo. Tylna kanapa jest świetnie wykończona. Mięciutka skóra pikowana z pięknym przeszyciem, z dosyć długim podparciem odcinków Waszych właśnie tutaj podudzi. Mamy także podłokietnik, a w nim dwa cup holdery, tudzież uchwyty na napoje, a także półeczkę na smartfon. W konsoli centralnej zamontowane są dwa nawiewy, a także dwa gniazdka U S B do ładowania multimediów waszych pociech. Skrytki, y, w oparciach przednich foteli, na przykład na gazety. I do ideału brakuje mi jeszcze tutaj wykończenia skórzanego właśnie po bokach kanapy. Byłoby już całkiem picobello. No i jeszcze byłoby lepiej, gdyby lepiej wykończyli boczki tylnych drzwi. No bo na górze jest twardy plastik. Dobrze on wygląda, jest fajnie spasowany, ale jednak jest twardy, co w tej klasie samochodu już chyba nie przystoi. Ładny dekor, a także miękkie wykończenie z przeszyciem na podłokietniku. Akurat to dobrze wygląda. No i jak to w wersji G T, również z tyłu jest czarna podsufitka i lampki LEDowe.
Jazda testowa.
No to słuchajcie, jedziemy Peugeot czterysta osiem w wersji P H E V, czyli Plug-in Hybrid.
Pod maską już znany silnik jeden sześć PureTech połączony z silnikiem elektrycznym i właśnie akumulatorem zamontowanym w tylnej części o pojemności dwunastu kilowatogodzin brutto. To Wam pozwoli na przejechanie, podkreślam, w mieście przy sprzyjających warunkach, czyli jak jest ciepło, najlepiej to właśnie w lato, w okolicach dwudziestu stopni Celsjusza, pięćdziesiąt pięć kilometrów. Tyle mi się udało najwięcej przejechać właśnie samochodem z tym napędem. Na pewno w temperaturach chłodniejszych, w okolicach trzydziestu pięciu do czterdziestu kilometrów w trybie elektrycznym jest realne. Wersja G T, co ją wyróżnia? Przede wszystkim samo wnętrze, ciekawsze fotele i wiele takich tych smaczków, które są analogiczne do, do chociażby Peugeot pięćset osiem P S E. W wersji G T to co najważniejsze, to oczywiście wykończenie tego samochodu, które moim zdaniem bardzo mocno zaskakuje i trochę uciera nosom niektórym już markom z segmentu premium. I to mówię celowo, bo to już kolejny Peugeot w moich rękach, który naprawdę jest świetnie wykończony. I w tym przypadku jest nie inaczej. Deska rozdzielcza, same fotele, w ogóle jakość tej skóry na fotelach, czy boczki drzwi, czy jakość multimediów, zegarów wirtualnych, to wszystko naprawdę jest dobrze w tej chwili skonfigurowane, spasowane i działa. To najważniejsze. Owszem, multimedia potrafią się powiesić, natomiast to się zdarzyło u mnie bardzo rzadko, więc jakoś tam szczególnie mocno tego Wam nie będę wypominał. Jeżeli chodzi teraz o wyciszenie w tym samochodzie, właśnie sobie pozamykamy jeszcze panoramkę, jest ono także godne naśladowania. Peugeot w żadnym stopniu nie aspiruje do segmentu premium, bo od tego mają swoją markę D S. I D S ma być właśnie marką segmentu premium, a Peugeot w teorii nie, ale w praktyce jego wyciszenie są potrójne uszczelki w drzwiach. Naprawdę świetne. Do stu czterdziestu w aucie jest bardzo przyjemnie cicho. Podobnie w mieście, na nierównościach zawieszenie pracuje bardzo równo. Nie ma żadnych obcych dźwięków właśnie z zawieszenia, natomiast jest ono dosyć sztywne. Jest takim kompromisem między jednak trzymaniem w zakrętach, a komfortem na nierównym asfalcie. W prezentowanej wersji zamontowane są felgi dwadzieścia cali, które raczej nie pomagają w zbyt mocnym komforcie, więc zawieszenie jest takie bardzo neutralne. Pomaga w dobrym prowadzeniu, w dobrym tego samochodu wyczuciu, ale z drugiej strony jest dosyć komfortowe. I to mi się właśnie bardzo podoba w Peugeotach, że te samochody są bardzo responsywne, bardzo podatne na taką trochę dynamiczniejszą jazdę kierowcy, ale jednak nie cierpi na tym zbyt mocno komfort. Zawieszenie naprawdę jest dobrze zestrojone, podobnie jak układ kierowniczy. Jak manewrujemy? Kiera chodzi bardzo delikatnie, jednym palcem możemy sobie spokojnie manewrować na parkingu. Natomiast przełączając się w tryb sport, mamy kolorystykę taką właśnie tą limonkowo-zieloną. Reakcja na pedał gazu jest znacznie szybsza i samochód pokazuje takie trochę swoje drugie oblicze, czyli oblicze właśnie tego Peugeot Sport Engineered. Patrzcie, jak on fajnie skręca.
Tu jest dwudziestka, jest opona dwieście dwadzieścia pięć, która się świetnie klei asfaltu. I bardzo przewidywalny układ kierowniczy i bardzo przewidywalne w ogóle tego samochodu prowadzenie. Tylna oś nie jest w ogóle nerwowa. Słucha się za kierownicą, dokładnie idzie tam, gdzie kierują ją przednie koła. Auto naprawdę świetnie jeździ. To trzeba mu przyznać i to jest jego bardzo mocną, uważam, zaletą. Ale w tym wszystkim nie cierpią jego walory rodzinne. Macie sporo miejsca na tylnej kanapie i raczej przeciętny bagażnik, ale to z powodu tego, że tu jest po prostu ten plug-in hybrid i jednak z tyłu zamontowana jest bateria. Do ideału w tym samochodzie chciałbym jeszcze mieć silnik diesla. Nie ma już dwulitrowego H D I, ale nawet ten jeden pięć H D I w tym samochodzie byłby idealny. Tym bardziej, że ten samochód uwielbia podróżować w trasie. Miasto jest jego bardzo mocnym żywiołem, bo jednak jest to hybryda, ale ta hybryda również nie boi się trasy. Troszkę mu tu przeszkadza pojemność baku czterdzieści litrów. No, przy spalaniu w trasie, które zależy jak szybko jedziemy, jest to w miarę upierdliwe. Natomiast o spalaniu za chwilę jeszcze będzie dokładnie, jeżeli chodzi o wyniki z mojego testu. Ten samochód, czy to w trasie, czy w mieście, rozkoszuje Was komfortem i tym, że jednak każdy na niego spogląda. Ten kolor jest w miarę niewyróżniający się. Po prostu szary kolor, który dobrze wygląda, w szczególności jak jest czysty. Natomiast w dobrej konfiguracji chociażby czerwony czterysta osiem albo niebieski wyglądają genialnie. I tamte samochody się bardzo mocno wyróżniają. Coś, co mi się bardzo podoba, to to, że już w tej chwili w końcu w, kon-, w koncernie Stellantisa są w opcji światła matrycowe L E D owe. I jak widzicie, działają sprawnie, wycinają poszczególne pojazdy podczas jazdy i nikt mi nie mruga, że go oślepiłem, więc po prostu działają dobrze. Koniec, kropka. Wy macie maksymalną widoczność jako kierowca, a nikt z kolei nie jest oślepiony. W czterysta ósemce w wersji P H E V macie trzy tryby jazdy. Tryb tylko elektryczny, hybrydowy, a także właśnie tryb sportowy. W hybrydowym po prostu samochód jest klasyczną hybrydą, czyli Wam dohamowuje silnikiem elektrycznym, używa rekuperacji i zawsze praktycznie rusza także na silniku elektrycznym. Jeżeli chodzi o rekuperację, podobnie jak w innych samochodach koncernu Stellantis, jest ona jakby jednostopniowa. Albo mamy ją wyłączoną i nam się samochód swobodnie toczy, albo ją włączamy i auto nam zwalnia, odzyskując energię właśnie z hamowania. Szkoda, bo do ideału brakuje mi jeszcze regulacji, e, kilkustopniowej rekuperacji, no ale to ma w tej chwili już tylko niewiele marek. Teraz kilka słów o fotelach. Często w takich tych wersjach różnych usportowionych Fotele są wygodne na przykład do godziny czasu. W tych fotelach spędziłem wiele godzin, jechałem tym samochodem do Sopotu, wracałem z Sopotu do Warszawy, wracałem z Warszawy i naprawdę po pięciu, sześciu godzinach w tych fotelach nie ma problemu. Macie wiele ustawień regulacji lędźwi, macie również masaże, więc każdy z Was, domniemywam, znajdzie w tych fotelach wygodną dla siebie pozycję. A teraz przechodzimy do spalania. Na początek spalanie w mieście. Podkreślam, przy wyładowanym akumulatorze. Odpowiednio przy mocnych korkach, akurat hybrydy lubią korki, od ośmiu i pół do dziewięciu litrów. Pokonując krótkie dystanse na wyładowanym akumulatorze, spalanie w okolicach dziesięciu nawet do jedenastu litrów. Natomiast taka średnia trasa jedenaście dwanaście kilometrów po mieście to właśnie spalanie w okolicach ośmiu i pół litra. Na autostradzie, ale podkreślam, przy prędkościach sto dwadzieścia do stu trzydziestu na godzinę spalanie od sześć dwa do sześć sześć. Tyle dokładnie palił mi Peugeot, porównywalnie w trasie do Sopotu i z Sopotu do Wrocławia. Z kolei przy stu czterdziestu spalanie nam rośnie w okolicach ośmiu i pół, maksymalnie do dziewięciu litrów, jeżeli macie wiatr czołowy. Więc spalanie w tym samochodzie uważam nie jest złe, no bo z jednej strony silnik jeden sześć ma w sobie sporo wigoru i ten czas do setki tam w okolicach tych siedmiu i pół sekundy to również nie jest zły czas, natomiast ten samochód nie jest sprinterem. On jak potrzeba, dajemy kickdown i on bardzo sprawnie się napędza. Ta reakcja, ta zwłoka w, w reakcji na gaz nie jest zła. Podobnie w mieście, włączając się do ruchu, zawsze Wam pomaga silnik elektryczny. Zawsze ma rezerwę mocy w akumulatorze, aby napędzić silnik elektryczny. I to jest akurat fajne, bo teraz często w samochodach tych bardzo nowo, tych bardzo nowoczesnych, bardzo ekologicznych, skrzynia biegu i dokładnie to jej reakcja na gaz trwa po prostu latami, a tutaj nie ma tego problemu. Nawet w tym trybie komfortowym samochód się włącza do ruchu bez problemu. Aha, jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. W trybie elektrycznym samochód bez problemu się napędza do stu czterdziestu. Powyżej załącza już silnik spalinowy. I teraz patrzcie, jedziemy sobie na obwodnicy, przepisowe dziewięćdziesiąt i w aucie jest bardzo przyjemnie cicho, żadnych szumów z opon, żadnych szumów z uszczelek bądź z lusterek, tudzież z panoramy. Nawet na nierównościach panorama nie wydaje z siebie żadnych obcych dźwięków. Zobaczmy na działanie asystenta Drive Assist. Puszczam kierownicę, mamy łuk drogi w prawo, nic nie robię i samochód w pełni, bez mojej ingerencji, pokonuje łuk i robi to bezbłędnie. Utrzymuje Wam pojazd między liniami i Peugeot Teraz się prowadzi sam. Więc jest to kolejne auto przygotowane już spokojnie pod taką półautonomiczną jazdę, które Was bardzo mocno wyręcza. Znaczy inaczej, nie wyręcza. To też użyłem teraz złego słowa. Ten samochód nad Wami czuwa. I jest to, uważam, dobre dla osób, które jeżdżą sporo tras, w szczególności w nocy są po prostu zmęczone. System zawsze w razie W utrzyma samochód między liniami i znowu w razie W zareaguje, jakby nie daj Boże Wam się przysnęło bądź zasłabło. Jak każdy samochód, również nowy czterysta osiem ma wady. Po pierwsze, jakby ciężko mi w tym samochodzie typować jego wady, bo go uwielbiam stylistycznie. Z zewnątrz ten samochód naprawdę cieszy oko w garażu, ale ma wady. I zaczniemy jak zawsze od wytykania mu wad. Po pierwsze, z racji na tą sylwetkę, przeciętna widoczność przez tylną szybę. Spore zagłówki, szyba jest mocno pochylona, więc widzimy dobrze w kamerach trzysta sześćdziesiąt, natomiast sama widoczność w lusterku wstecznym jest raczej przeciętna. Rekuperacja ma tylko jeden stopień, jest włączona bądź wyłączona. Także w Peugeotach brakuje mi head-up display. Wiem, że są, są zaprojektowane tak, aby zegary te trzy D były trochę jak head-up. Natomiast osobiście lubię head-upy, więc również w Peugeocie chciałbym mieć w opcjach chociażby head-up display. W ofercie nowego czterysta osiem brakuje mi diesla. Także w opcji brakuje mi wentylacji przednich foteli. Mają masaż, mają ogrzewanie, no ale do ideału brakuje mi właśnie jeszcze wentylacji. A także w wersji plug-in hybrid, no jednak pomieszany jest bagażnik i zbiornik paliwa, którego pojemność to czterdzieści litrów. Bez wątpienia prowadzenie i responsywny układ kierowniczy. Peugeot chce jeździć dynamicznie po zakrętach i chce dawać sporo informacji zwrotnej kierowcy o tym, jak dobrze się prowadzi. Idąc dalej, na pewno zawieszenie jest kompromisem, jednak między dosyć dobrym komfortem, jak na felgi dwadzieścia cali, a prowadzeniem właśnie przewidywalnym w zakrętach. Wykończenie kabiny. W wersji G T wykończenie naprawdę jest na bardzo dobrym poziomie. Masaż przednich foteli, który jest opcją, ale jest opcją bardzo fajną, w szczególności dla osób, które jeżdżą sporo tras. Kamery trzysta sześćdziesiąt mają dobrą, e, widoczność, mają po prostu dobrą jakość obrazu, ale macie jeszcze w opcji noktowizor. Na pewno asystenci, którzy w mieście oraz w trasie czuwają nad Waszym bezpieczeństwem i Waszą uwagą. A także ostatnie to również opcjonalne światła matrycowe LEDowe. Jestem ich fanem i polecam je zawsze dla osób, które jeżdżą w szczególności sporo w nocy.
To jest moje spotkanie z Peugeot czterysta osiem w wersji plug-in hybrid. Byłem tego samochodu bardzo ciekawy, bo jest takim trochę nowym tworem na rynku motoryzacyjnym. Jest autem, które w teorii jest i crossoverem, i coupé, i trochę limuzyną. Ma połączyć wszystkie cechy tych nadwozi i czy mu to wyszło? Moim zdaniem wyszło, bo zobaczcie, macie wyższy prześwit, który w szczególności w mieście pozwoli Wam na komfortowe pokonywanie krawężników. Macie bardzo ładną, opadającą sylwetkę i na tej sylwetce niewiele cierpi praktyczność. Owszem, miejsce nad głową z tyłu nie ma go dużo, a także widoczność do, do tyłu jest przeciętna. No ale stylistyka jest genialna. No i jak to w samochodzie właśnie z segmentu, właściwie to D, macie tutaj naprawdę sporo miejsca na tylnej kanapie. Co wy byście kupili, moi drodzy, chcąc kupić samochód dla rodziny? Czy może Peugeot, który na pewno się bardzo mocno stylistycznie wyróżnia, czy może poszlibyście jednak w kierunku wszechobecnych crossoverów, suwów, suwów i wszelkiej maści podwyższonych kombiaków? W tej chwili właśnie już wszyscy trochę odchodzą od, od, od podwyższonych kombi właśnie na korzyść crossoverów, suwów, a Peugeot i Citroën mówią, hmm, a my zrobimy coś innego, czyli właśnie crossovero, coupe, limuzyno, kombiaka. Dzięki bardzo. Jak się podobało? Klasycznie. Dajcie suba, dajcie łapkę w górę, a widzimy się na kolejnym filmie. Dzięki bardzo, pozdrawiam.